Cześć, nazywam się Karol Modzelewski, a to jest przegląd na pewno nie najważniejszych, dzisiaj na pewno nie najważniejszych, ale takich informacji, które są zabawne, są ciekawe, są intrygujące, a łączy je wszystkie to, że nie zahaczają o te wątki, bo to są tematy, które w tym tygodniu omijamy. To będzie wakacyjny odcinek, luźniejszy odcinek, będą newsy, będą starsze informacje, będą ciekawsze informacje, będzie odrobinka tych takich poważniejszych i ważniejszych, ale ogólnie będziemy trzymać się wakacyjnego klimatu. Zaczynamy! Jeżeli w ramach wyjazdu wakacyjnego rozważacie sobie teraz, hmm, dlaczego by nie Hiszpania, ta ich szyneczka, akcent, ich intrygujące podejście do monogamii, to może lepiej zastanowić się o ciupinkę dłużej. Ponieważ Hiszpanie zaczynają mieć dość turystów. Przez Barcelonę przetoczył się marsz dwudziestu tysięcy ludzi, którzy protestowali przeciw brakom regulacji w branży turystycznej. Po prostu uważają, że jest za dużo turystów. Protestujący oblewali wodą tych turystów, którzy raczyli się kawą w kawiarnianych ogródkach, czy zaklejali taśmą wejście do hoteli. Ponieważ masowa turystyka robi im pod górkę na kilku poziomach. Po pierwsze, te mieszkania, które są przeznaczone na krótkoterminowy wynajem dla turystów, po pierwsze podbijają cenę za metr kwadratowy w mieście, a po drugie, najzwyczajniej w świecie brakuje tam mieszkań dla Hiszpanów. Dlatego rząd zapowiedział, że sprawdzi, czy wynajmujący posiadają odpowiednie licencje, a burmistrz Barcelony ogłosił plan stopniowego wycofywania wszystkich krótkoterminowych wynajmów w mieście do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. A drugi problem polega na tym, że w związku ze zmianami klimatycznymi Hiszpanie mają coraz większy problem z dostępem do wody. A turyści, jak się domyślacie, raczej w tym nie pomagają. Zresztą nie tylko Hiszpanie, bo Włosi też mają ten problem. Na Sycylii hotele musiały odmawiać ludziom przyjęcia ich do siebie, bo nie były w stanie zagwarantować wody, no na przykład do spłukiwania w łazience. I tutaj powinna wjechać minuta ze zwierzakami, ale z kozicami górskimi, ze świstakami, z bobrami? Może i też. Chodzi o to, żeby wyrównać ciśnienie i obniżyć ciśnienie góralom z Krupówek, którzy usłyszeli, że jak za dużo turystów. Bójcie się Boga, jakie ograniczenia, żeby ta herezja się nie rozniosła dalej. A może się roznieść na przykład... Kolejni mogą być Chorwaci, którzy też mogą mieć dosyć turystów, na przykład z Polski. A chodzi o pewną firmę, która postawiła nad morzem willę na wynajem. A żeby podbić cenę, to stwierdzili, że a, wyleją sobie betonowe schody i wybudują sobie molo, niespecjalnie to konsultując z chorwackimi władzami, które wyraziły dezaprobatę w związku z taką ponadstandardową proaktywnością i molo i schody rozebrano. A Polakom powiedziano, żeby się już przestali wygłupiać. Wakacje, wakacje. A co jeżeli macie dość wakacji? Co jeżeli już macie dość tych gofrów z cukrem, pudrem, tej flądry prosto z kutra, nie mrożonej. Panie, prosto z kutra przyjechała rano i chcielibyście podjąć się jakiejś pracy. Mam coś ciekawego. No to jest taka oferta. Szukamy niemiłej, niesympatycznej, marudnej i z fochem ekspedientki do restauracji P R L u. W środku na ekspozycji mamy sklep i bar z epoki, w którym chcemy serwować setę i galaretę, śledzia oraz sałatkę jarzynową. Oznaczcie w komentarzu taką niemiłą ekspedientkę, a chętne osoby zapraszamy na rozmowę do naszego muzeum. A jest to Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Ale czujecie taką rozmowę wstępną? Czyli jest pani zainteresowana tą pracą?
Nie. Przechodziłam obok i weszłam, bo akurat się świeciło. Więcej durnych pytań jeszcze ma? Okno otworzy, bo zaduch jest. I bądźmy szczerzy, każdy zna chociaż dwie, przynajmniej dwie albo trzy takie kobiety. Patrzysz i widzisz i słyszysz od razu, czego? Nie mam całego dnia. Od razu, zanim to wybrzmi. A, bo mi się jeszcze przypomniało. Eee, na studiach w Katowicach. Organizacja produkcji filmowej i telewizyjnej. Tam w dziekanacie były dwie panie. Obydwie oczywiście teraz wspominam dobrze, ale wtedy tylko jedno, bo była jedna pani, która właśnie była taką, która by się tam spełniła w tej nowej pracy. I pani Ewa, słuchajcie, pani Ewa. Tutaj oficjalnie składam pani Ewie hołd. Pani Ewa to była kobieta tak przekochana, jej tak zależało na wszystkich studentach, że autentycznie kiedyś zapłaciła za mnie odsetki od czesnego, bo zapomniałem tego zrobić tylko po to, żeby mi nie rosły. Czujecie to? Pani Ewo, jeżeli pani to ogląda, albo jeżeli ktoś może przekazać pani Ewie, dozgonna miłość. Wakacje to dla rodziców czas spędzany z dziećmi. Jakby im było mało tego czasu w ciągu roku. No i rodzą się pytania, co zrobić z dzieckiem, które jest za duże na okno życia. Jest taka aplikacja, nazywa się Evento Kids, na której znajdziecie rozrywki dla dzieci. Czy stałe miejsca, czy okresowe wydarzenia. Zaznaczacie, gdzie jesteście i sprawdzacie, czy w okolicy jest coś, co może zainteresować wasze latorośle. Aplikację znajdziecie na Androida i na iOS-a. I jest to młoda aplikacja, to też nie jest lokowanie produktu. Po prostu napisali do mnie, ej, jest coś takiego. Stwierdziłem, no słuchajcie, jeżeli to działa, sprawdziłem, wygląda ok, jest legitnie, nie ma z tych punktów zbyt wiele, ale to dlatego, że to jest początkowe stadium. Ale inicjatywa bardzo fajna. Kiedy słyszymy o nowych dokonaniach naukowców, zwykle słyszymy coś o kosmicznych technologiach, nanobotach, czymś świecie, jakimś grzebaniu w genotypie i pytanie, kiedy w końcu coś dla ludzi? I w końcu powstał wynalazek, przy którym odruchowo chce się powiedzieć dobra robota, poklepać po plecach i powiedzieć na to czekaliśmy. Tym bardziej cieszy, że wynalazek ten powstał tutaj, w Polsce. Polscy naukowcy opracowali urządzenie, instalację, dzięki której będziemy mogli ogrzewać domy bimbrem. Technicznie rzecz biorąc, to każdym alkoholem. Metanolem, etanolem, propanolem, butanolem. Jeżeli coś ma na końcu olem, to znaczy, że prawdopodobnie będzie można to wlać do ogniwa, które nazywa się, uwaga, Molten Carbonate E-Fuel Cell, które opracowali naukowcy pod wodzą doktora inżyniera Olafa Dybińskiego. W takim ogniwie alkohol przejdzie proces reformingu i powstanie wodór będący paliwem do dalszych procesów. Oczywiście problemem jest wytwarzanie alkoholu na własny użytek, ponieważ tutaj wkracza państwo, akcyza i takie tam różne. Chyba że mieszkacie na Podlasiu, to wtedy was ten problem nie dotyczy. I na Lubelszczyźnie. I na Podkarpaciu. Generalnie wschodnia ściana będzie miała z tym luz. Pomysł, który rzucił ten inżynier wynalazca, opiera się na tym, że można by do tej instalacji dokładać kolejną, która, do której by wrzucano owoce, odpadki kuchenne i dodawano drożdże. Sama instalacja ma mieć wielkość mniej więcej pralki, nie ma tak dużych pralek, pralki i mieścić się w piwnicy. I teraz, po czym poznać będzie w przyszłości, za jakieś dwa trzy lata, że ktoś ma taką instalację w domu? Czyli dom napędzany bimbrem. Najprawdopodobniej byłby to najczęściej i najchętniej odwiedzany dom w okolicy. A cała Czarna Białostocka i pół Podlasia stałyby się samowystarczalne energetycznie. Na stówę tak by było. Mało tego, moglibyśmy eksportować energię dalej. To jest niezły pomysł, nawiasem mówiąc.
I proszę Państwa, ostatnie dni były wyjątkowe dla psa, który nazywa się Wild Tank. Pięć razy, pięć razy startował w konkursie, pięć razy mówiono mu: Wild Tank, nie masz tego, co trzeba, aby wygrać ten konkurs. Aż do teraz. W końcu Wild Tangowi udało się zdobyć tytuł najbrzydszego psa na świecie. Zanim jednak ktoś się niepotrzebnie aktywuje, jak podkreślają organizatorzy, konkurs ma na celu pokazać, że wszystkie te psiaki są przeurocze i nie ma co się spinać, że muszą być doskonałe. I wszyscy mają się tam po prostu dobrze bawić. Drugie miejsce zajął czternastoletni Rome, który w wolnym czasie odwiedza pacjentów hospicjów. Jak w wolnym czasie, zapytacie, co takiego on robi w niewolnym czasie? Panie, przecież to domu trzeba upilnować, parówki trzeba wyżebrać, tam wcisnąć coś w kalendarz to jest naprawdę wyzwanie. Trzecie miejsce dla Daisy May, a ten tutaj, Ozzy, dziesięcioletni mieszaniec terriera, odwiedza ośrodki dla seniorów i opiekuje się kociętami adoptowanymi przez rodzinę. I jak ustalili wszyscy zgodnie, te wszystkie najbrzydsze psy są przepiękne. A co jeżeli jesteście raczej po tej stronie, że to ta praca to tak średnio, szczerze mówiąc, wolałbym zostać w domu na przykład, ale potrzebuję czekolad, dużo czekolad. Świadomie używam liczby mnogiej. To okres wakacyjny to czas największych niedoborów w centrach krwiodawstwa. Regularni krwiodawcy wyjeżdżają, jest też mniej akcji wyjazdowych. Więc jeśli macie możliwość oddania krwi, a obok altruizmu cenicie sobie też praktyczne zalety niesienia pomocy, to dodam tylko, że oprócz dziewięciu czekolad, powtórzę, dziewięciu czekolad, ulgi podatkowej czy darmowych wyników badań laboratoryjnych, przysługuje Wam też zwolnienie od pracy oraz zwolnienie od wykonywania czynności służbowych w dniu, w którym oddajecie krew oraz w dniu następnym. A na stronie krwiodawcy kropka org znajdziecie wszystkie informacje od tego, co trzeba zrobić, aby oddać krew, kto nie może oddawać krwi, czy tam są też naniesione punkty pobrań, jeżeli szukacie jakiegoś w swojej okolicy. I cyk, proszę Państwa, wolno od pracy, dziewięć czekolad i szacunek ludzi ulicy. A jak nie daj Boże akurat będziecie gdzieś przyjeżdżali albo przechodzili i zobaczycie jadącą karetkę, to będziecie mogli sobie pomyśleć, poniekąd biorę udział w tej akcji. A jeżeli w trakcie swoich podróży będziecie w Katowicach i będziecie mieli trochę farta, to może traficie na Karolinę Put, za którą w tym odcinku wznoszę toast jako osobę, która powinna uczyć tego, jak być, jak być pozytywnym.
Cześć, mam na imię Karolina, jestem osobą całkowicie niewidomą i świetnie układam kostki Rubika.
W samym centrum Katowic spotykamy się dzisiaj z Karoliną Put, która ma niezwykłą pasję y, i niezwykłe umiejętności składania kostki Rubika. Karolino, opowiedz nam dwa słowa o sobie. Kim jesteś i czym się zajmujesz?
To ja mam właśnie na imię Karolina, jestem osobą całkowicie niewidomą. E, pasjonują mnie kostki Rubika różnego rodzaju, e, w różnych kształtach i stopniach <laughs> trudności, ale interesuję też się muzyką e, i językami obcymi. Chciałabym zostać tłumaczem w przyszłości.
Skąd ta pasja się wzięła w twoim życiu?
Mój tata stwierdził, że chciałby jakąś kostkę na urodziny dostać, ale co się okazało, yy, nie układał jej w ogóle, leżała na półce. E, ja stwierdziłam, że tak nie może być. E, I zaczęłam ją jakoś kręcić w różne strony, próbować ją układać. Udało mi się pierwszą ściankę ułożyć. <laughs> Był to wielki sukces. I jak poszłam do siódmej klasy, poznałam świetną panią z matematyki, e, która e, potrafiła już układać kostkę. E, nauczyła mnie i tak to mnie wciągnęło, że teraz jeżdżę na różne zawody kostkowe i jest to moja taka pasja.
A cały materiał o Karolinie znajdziecie w katowicach kropka e u. Tak się nazywa ich profil. Chyba na Facebooku. Jak wpiszecie, na pewno znajdziecie. To za tę wspaniałą osobę. A teraz pora na odrobinę prywaty. I co? I chyba w sumie tylko informacje o biletach. W najbliższych miesiącach będę w tych oto miastach. Bilety wskakują sukcesywnie na bileterię. Link do wszystkich wydarzeń znajdziecie w opisie do filmu. I to tyle. A co tam na świecie? Na początek poważniejsza sprawa, ale to jest jedyna poważna ze świata. Otóż w Stanach, w Pensylwanii podczas jednego z wieców Donalda Trumpa przeprowadzono na niego zamach. Nieudany. Sam Donald Trump został raniony w ucho i szybko wyszedł ze szpitala. Ale to zdjęcie, które mu zrobiono, jest ikoniczne i przejdzie do historii. I już mu pomaga w kampanii wyborczej. Pomaga mu też to, że Joe Biden, jego kontrkandydat, najbardziej prawdopodobny, nie chce się wycofać. Mówi, że to on będzie kandydatem. Nie, on nie mówi tego z taką werwą, jak, z jaką ja to teraz mówię. Nie chce się wycofać, twierdzi, że to on jest tym kandydatem prawowitym. I też demokraci nie mogą się dogadać między sobą, kto powinien stanąć w szranki z Donaldem Trumpem. A w tym czasie w Alabamie firma American Rounds rozstawia przed sklepami spożywczymi automaty, w których zamiast Gatorade czy draży można kupić ostrą amunicję. Prezes firmy, która wpadła na ten fantastyczny pomysł, twierdzi, że sztuczna inteligencja zadba o to, żeby amunicję mogły kupić tylko odpowiednie osoby po rozpoznaniu i potwierdzeniu wieku. Bo jak powszechnie wiadomo i udowodniono to w setkach prac naukowych, nikt nigdy w historii istnienia automatów nie dostał się do ich zawartości bez pytania. I jeżeli będziecie mieli odrobinę szczęścia i klikniecie sobie amunicję do karabinka M cztery i ona spadając zahaczy o Magnum czterdzieści cztery, to może też wypadnie. Ja tak kiedyś miałem z KitKatem. Pozostajemy jeszcze chwilę w Stanach. Nowy Jork, który jest fantastycznym miastem do zwiedzania. Wiem, byłem, jestem zakochany, ale zrobił coś takiego Nowy Jork, co sprawiło, że jest łatwiejszy do zwiedzenia. Ponieważ burmistrz Nowego Jorku zaprezentował jego mieszkańcom kubły na śmieci. Szok, szaleństwo, niedowierzanie. Czarne pojemniki na odpady zmieszane będą obowiązkowe we wszystkich nieruchomościach w Nowym Jorku posiadających od jednego do dziewięciu mieszkań. Pojemniki do segregacji śmieci nie będą wymagane, ale są zalecane. Aż dziwne, że Amerykanie sami nie rwą się do segregacji.
Wydawali się być narodem, który ma słabość do sentymentu. Kubły mają też drugie zadanie – utrudnić życie szczurom, ponieważ do tej pory Nowojorczycy śmieci zostawiali w kontenerach albo w workach na chodniku, z czego chętnie korzystały te gryzonie. Decyzja o tym, czy śmieci zostawiać w workach na poboczu, czy może jednak przejść na kubły, to nie jest decyzja pochopna. No nie, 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 nie. Zlecono analizy, badania, zlecono to firmie McKinsey, która to stwierdziła po długich analizach, że tak, kubły są lepsze niż worki na śmiecie. I kosztowało to cztery miliony dolarów. Ja bym im to potwierdził za trzy i pół miliona dolarów, ale już tam nie bądźmy drobiazgowi. Sama konferencja prasowa ujawniła też jeszcze jeden problem, który dotyczy tak naprawdę wszystkich. A mianowicie to, że mamy za dużo sposobów przywitania. Popatrzcie, burmistrz wita się z tą albinoską i dochodzi do krępującej sytuacji, bo nie witają się tym samym sposobem, w efekcie czego on kończy trzymając ją za kciuka, a ona nie chce z tym już dalej tak być. Po prostu mamy za dużo sposobów na przywitania i nie synchronizujemy się w nich wcześniej. Przykład, jakie mamy oczywiście? No to mamy klasyczne przywitanie, tak? Czyli to jest takie bardzo uniwersalne. Zawsze, wszędzie się sprawdzi. Chyba że ktoś nie ma rąk albo dłoni. I tutaj nie musicie mieć absolutnie żadnego stopnia zażyłości. Drugie przywitanie, czyli klasyczna piątka, sklejenie piąteczki. To już powinniście się trochę znać, ale też jeszcze nie tak, żeby się przytulić. Wiecie, piątka z poklepaniem po plecach. To już jest, to już jest takie, no już jest z zażyłością. Ale zbyt często dochodzi do pomyłek, do nieporozumień, jeżeli nie wiecie, na jakim etapie zażyłości jesteście. No bo na przykład, jeżeli ktoś rzuci do was żółwika, czyli o, jestem takim wyluzowanym prezesem, niższego szczebla, ale wyluzowanym, a wy chcecie dać mu klasyczne cześć, to tam jeszcze to dziwnie wyjdzie. Ale gorzej będzie, kiedy on chce wam dać żółwika, a wy mu przybić piątkę. Wtedy obejmujecie go i to tak jakbyście chcieli powiedzieć, dasz radę, stary, dasz radę. Jeżeli nie wróci, znaczy, że nie była tego warta. Jeszcze gorzej jest, kiedy jest to piąteczka z przytuleniem, gdzie druga osoba nie chce tego przytulenia. <laughs> Wtedy to wygląda bardzo źle. <laughs> O, wiem, bo miałem. A najczęstszą awarią i brakiem synchronizacji jest to, kiedy ktoś chce wam podać rękę, wy mu chcecie zbić piątkę i wtedy jest takie, kończy się właśnie na trzymaniu kciuka. Trzeba to jakoś usystematyzować. Jest jedna sytuacja, kiedy nie trzeba tego systematyzować, czyli sytuacja, kiedy w grę wchodzi kolor skóry.
Got my vote.
No i w Sejmie przepadł projekt, który miał poluzować polskie prawo aborcyjne. Obecnie Polska ma jedno z ostatnich i najostrzejszych praw aborcyjnych. Ten rząd obiecał poprawę tej sytuacji, ale nie mogą się dogadać, czego przykładem jest ostatnie głosowanie. Otóż w Polsce osobie, która pomoże kobiecie w dokonaniu aborcji, grozi więzienie. I nie mówię tutaj o tym, że trzeba być powiedzmy w gabinecie lekarskim. Nie, wystarczy, że podwieziecie taką kobietę albo dacie jej odpowiedni numer telefonu. Za to możecie pójść siedzieć. Dla przykładu na Białorusi czy w Rosji kobiety mają większe prawo wyboru, więcej praw i więcej wolności w tej kwestii niż w Polsce. No i głosowanie za zniesieniem tych kar osobom, które pomagają kobietom, przepadło w Sejmie. Czterema głosami.
A skąd można byłoby zdobyć te cztery głosy? Po pierwsze w P S L, ale tam starsi panowie z wąsem lepiej wiedzą, jakie życie mają prowadzić młode kobiety. A do tego stoją na straży prawdziwych chrześcijańskich polskich wartości. A na ich czele Władysław Kosiniak-Kamysz, który tak bardzo kocha prawdziwą chrześcijańską polską rodzinę, że sam po rozwodzie założył sobie drugą. Mimo że przed Bogiem przysięgał wierność pierwszej. Ale widocznie w P S L ich słowo jest warte tyle, co potencjał, jeżeli chodzi o najbliższe wybory. A przecież nie zagłosują za dekryminalizacją, bo musieliby wytłumaczyć swoim wyborcom, że to nie jest legalizacja aborcji. A podejrzewam, że jeżeli nawet sami rozumieją, o co chodzi, to na pewno nie są w stanie przekazać tego swoim wyborcom. Do tego Roman Giertych, mimo że deklarował, że będzie głosował, tak jak jego nowy klub, czyli Koalicja Obywatelska, to stwierdził, że on jednak nie przyjdzie na to głosowanie. Przechytrzenie systemu na poziomie triku z TikToka. Brawo, świetnie to wymyślił. Na tyle świetnie, że został zawieszony w prawach członka. Podobnie jak dwóch innych posłów, którzy nie głosowali, a nie przebywali akurat w szpitalu, bo to było jedyne uzasadnienie. Za utrzymaniem kar więzienia dla osób, które pomagają kobietom przy przerwaniu ciąży, głosował PiS, Konfederacja, która oczywiście jest za wolnością, tylko w tym wypadku nie dla kobiet. Jak już wspomniałem, prawie cały P S L i niedobitki od Kukiza, który jeszcze gdzieś tam się włóczył po Sejmie. Lewica zapowiada, że projekt wróci do Sejmu, wróci na salę plenarną i ponownie będzie głosowane. Z tym, że nawet jeżeli się uda, to i tak utknie na poziomie Pałacu Prezydenckiego, ponieważ Andrzej Duda, prezydent hobbysta, zapowiedział, że on nie podpisze żadnego projektu, żadnej ustawy, żadnej poprawki, która miałaby ulżyć polskim kobietom w tej kwestii. Bo nie. Więc wracamy w kolejce, gdzie nasze miejsce, czyli za Białorusią i za Rosją, i jeździmy do Czech, ponieważ banda hipokrytów, którzy próbują się przypodobać swoim wyborcom, wie lepiej, jak powinny żyć polskie kobiety. Minuta ze zwierzakami. Na wyrównanie ciśnienia. Ale... A teraz porcja newsów naukowych od Bartosza Zalewskiego.
Badaczom ze Stanford University po wnikliwej analizie plazmy krwi czterech tysięcy osób udało się dokładnie wyznaczyć, uwaga, granice wieku u ludzi. Tak jest. Wczesne objawy starzenia pojawiają się w wieku trzydziestu czterech lat. Tak, serio.
Wówczas wchodzimy w tak zwany wiek dorosłych, trwający do sześćdziesiątego roku życia. Okres między sześćdziesiątym a siedemdziesiątym ósmym rokiem życia naukowcy określają późną dojrzałością. A okres po siedemdziesiątym ósmym roku życia to okres, w którym jesteśmy gotowi, by zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych. To jest... Po dokładnym przeliczeniu okazało się, że współcześni neurolodzy mają do dyspozycji cztery tysiące świetnie zachowanych mózgów ludzi zmarłych od dwóch do dwunastu tysięcy lat temu. Jedyny minus tej kolekcji? Niektóre są bardzo głupie.
A więcej Bartosza Zalewskiego znajdziecie u Bartosza Zalewskiego. Facebook, Instagram, YouTube. Polecam serdecznie. A jeżeli w swoich planach wakacyjnych poszliście, pojechaliście po bandzie, jak już to na całość, lecimy do Nowej Zelandii i ktoś wam powie, nie lećcie tam, tam się nic nie dzieje. Nie wierzcie tym ludziom. Po pierwsze, to policjanci z Queen's Park dostali zgłoszenie, że na skwerku w jednym z parków grupa mężczyzn pije alkohol. Gdy funkcjonariusze przyjechali na miejsce, okazało się, że nikogo tam nie ma. A po drugie, w Auckland jeden z policjantów udaremnił kradzież. Pewien typ zrobił sobie zakupy, stwierdził, że dobra, nie będzie za nie płacił, wyjdzie sobie z koszykiem. I trafił na policjanta w cywilu. I zobaczcie, jest tutaj dlatego, że zrobił to w przepięknym stylu. Tak się gasi złoczyńców w Nowej Zelandii. To jest Nowa Zelandia. Jeżeli nie potrafisz żyć na krawędzi, to to miejsce nie jest dla ciebie. Zmierzono globalnie czerwcowe temperatury. I globalnie, podkreślam globalnie, ponieważ jest to słowo kluczowe. Był to najgorętszy czerwiec w historii mierzenia jakichkolwiek temperatur. I jednocześnie trzynasty z rzędu miesiąc, w którym średnia globalna temperatura była najwyższa w historii pomiarów. I żeby zaoszczędzić klepania w klawiaturę tym, którzy wiedzą lepiej niż badania, to już teraz wrzucę wasze komentarze. Yy, żem czytał i kiedyś już tak było, tak, że to jest normalne? Yy, jakie ocieplenie, jak w marcu śnieg jeszcze leżał, gdzieniegdzie. A? Yy, tak, rekord. Spisek. Spisek wymierzony w nas najbiedniejszych, żebym sprzedał mojego Passata w dieslu, rocznik dziewięćdziesiąt cztery. Specjalnie pójdę teraz, odpalę go na podjeździe, żeby kopcił. Specjalnie. I ostatni, e, tam dwa trzy stopnie więcej nie zaszkodzi, pranie będzie szybciej schło. Witamy w erze samoobsługi. A teraz segment, który nie ma nazwy, a w którym pokazuję wam różne dziwne zwierzaki, które wydają dziwne odgłosy. Albo normalne odgłosy, albo normalne wydają jakieś dźwięki po prostu wychodzą z tych zwierząt. I w tym tygodniu odwrócimy kolejność. Nie będzie dźwięk i dopasujcie sobie zwierzaka. Będzie zwierzak i dopasujcie dźwięk. Otóż, to jest to zwierzę. I teraz trzy dźwięki do wyboru. Już? No to to jest ten właściwy.
A teraz pora na psinderę, czyli segment, gdzie przedstawiam wam różne zwierzaki z różnych schronisk, które tylko czekają na to, żeby w ten sposób zaatakować was swoją miłością. I w tym tygodniu patrzcie na tego wariata. Nazywa się Oskar. Oskar albo jest Dobermanem, albo jego matka miała do nich w młodości słabość. Ma sześć lat, ale czasem zachowuje się jak szczeniak odkrywca. Jest wybitnie ciekawy świata. Gdyby grał w jednym z dziesięciu, odpowiadałby na pytania innych, a potem wybiegł ze studia, zanim dostałby koszyk ze słodkościami od jakiejś firmy. To pies, który sporą część życia przeżył z dużą dozą wolności, więc uczy się jeszcze chodzenia na smyczy, ale ogarnia szybko. No i jak się go spotka, to dochodzi do ciekawego zjawiska, bo pierwsza myśl jest taka, że no, każe ci wyskakiwać z hajsu. A on po prostu stosuje szantaż emocjonalny, że jeśli go nie pogłaszczesz i się z nim nie pobawisz, to pójdzie do kogoś innego. Bo jest niesamowicie towarzyski i otwarty. Nie zwraca uwagi na inne psy, praktycznie nie szczeka, ale też przyda mu się człowiek z odrobiną doświadczenia z psami, który pokaże mu co jak wygląda, bo trzeba go w pewnym sensie udomowić na nowo. Więc jeśli macie tyle energii co on i odrobinę cierpliwości, to dzwońcie pod ten numer. Oskar czeka w województwie lubuskim w Iłowej. Przypominam też, że każda osoba, która adoptuje zwierzaka przez Psindera, otrzyma wyprawkę za dwie stówki ze sklepu Tip Top na akcesoria marki True Love i dziesięć procent zniżki na przyszłość, wyprawkę na trzy i pół stówki ze sklepów Tropidog lub Tropicat i zniżkę dwadzieścia procent na przyszłość, plus pakiet o wartości czterech stówek od PetStars. A ode mnie wstęp za free na wszystkie imprezy z moim udziałem do śmierci mojej albo waszej. A co jeżeli stwierdziliście, że dobra, tam spróbuję sobie dzisiaj na przykład kuchni indyjskiej i spróbowaliście butter chicken z butter nanem i nagle puch, rozwaliło wam kubeczki smakowe. Stwierdziliście, muszę sprawdzić, jak to smakuje w oryginale, lecę do Mumbaju. To jeżeli tam już będziecie, to sprawdźcie wyścigi tuk-tuków, to jest gruba akcja. Może nie jest to technologia na poziomie W R C, ale według wielu obserwatorów, większość z nich chyba była nawet obiektywna, dzieje się więcej niż w Formule jeden. Nie ma na przykład pit stopów na zmianę opon na sliki. Jest dobrze, jeżeli po prostu są opony. A co jeżeli stwierdziliście, dobra, dosyć leżenia w te wakacje, potrzebuję wyzwań, to wybierajcie te wyzwania rozsądnie, żeby broń Boże nie podkopać sobie morale. Na przykład takie wejście na rysy. Człowiek się spoci, narobi odcisków, obetrze sobie kolano, a na górze będzie czekał kot, który sprawi, że całe to osiągnięcie straci jednak sporo na wartości. Natomiast jeżeli na swoje wakacyjne wojaże wybierzecie P K P, to po pierwsze gratuluję wiary i odwagi, a po drugie bądźcie gotowi na wszystko.
Co robi owca na korytarzu? Widocznie jakiś baran zajął jej miejsce. Często piszecie do mnie w listach: Karolu, bo odcinek taki wakacyjny, fajnie, przydał się, bo ja jeżeli chodzi o wakacyjne wyjazdy, to wybieram się do krakowskich sukiennic, a mieszkam na Podgórzu, to sobie tramwajem podjadę. Gofra zjem czy coś. Myślałem jeszcze o Sandomierzu, ale ta przestępczość tam to weź nawet nic mi nie mów. Tyle się człowiek tego naoglądał w telewizji. Myślałem nieśmiało, ale myślałem, że może samolotem gdzieś, kto wie, może do Bratysławy, ale nigdy nie latałem, więc nie wiem, czy sobie poradzę. Na co zwracać uwagę? Weź dorać, co ci zależy. No to na przykład na to, że mm, cena biletu jest tylko składową kosztu przelotu. Takie tanie linie potrafią, potrafią być upierdliwe, jeżeli chodzi o wielkość walizek na przykład. Czyli tych, które muszą się tam zmieścić w tym ich dziwnym mierniku. Ale z tym też można sobie poradzić.
Ahora sí, ahora sí, ahora sí. Venga, sí, sí, vamos a Málaga. Ha entrado, ha entrado, ha entrado. Ha entrado.
I to wszystko w tym dość wakacyjnym odcinku. Wielkie dzięki, że zostaliście do końca. Ogromne podziękowania dla tych, którzy wspierają mnie na Patronite, dla korespondentów, którzy na stałe ze mną współpracują. Jeżeli macie coś fajnego, piszcie do mnie na Karol Modzelewski, najlepiej na maila newsy bez wirusa małpa gmail kropka com. To jest czyściutko, tam jest wszystko przeczytane. Wszystko przeczytałem. Każdego maila, który od was przyszedł, nie na każdy jestem w stanie odpisać, bo jest ich naprawdę zbyt dużo, ale uwierzcie mi, wszystko przeczytane. Na Instagramie wszystko czyściutko. Facebook raczej bym unikał, tam jest zbyt toksycznie, żeby zaglądać. Udanego weekendu, tudzież tygodnia. Możliwe, że za tydzień nie będzie odcinka. Ale to się jeszcze okaże. Zobaczymy. Udanego weekendu, tudzież tygodnia. Do zobaczenia. Cześć.